Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Holistycznych Czatów, w którym opowiem o 5 najczęstszych błędach, które obserwuję u swoich pacjentów, jak i również u osób, które chcą zredukować wagę. Ja nazywam się Paulina Borkowska i jestem dietetykiem klinicznym i na co dzień przeprowadzam pacjentów przez proces holistycznego żywienia, którego celem jest zarówno zwrócenie uwagi na problemy, przyczyny stanu zdrowia, nadwagi i otyłości, jak i również zmiany, które wprowadzamy właśnie procesowo, zwracając uwagę na najważniejsze kwestie, eliminując te rzeczy, które powodują największe szkody dla naszego organizmu i nadmierną wagę ciała. Dzisiaj opowiem o 5 najczęstszych błędach, które obserwuję u swoich pacjentów, jak i również i u osób, które chcą zredukować wagę. Pierwszym z nich jest to, że bardzo często nadmiernie skupiamy się na liczeniu i kontrolowaniu wagi naszego ciała, ponieważ zależy nam na redukcji kilogramów, ale nie zwracamy uwagi, że o wiele istotniejsze jest to, że podczas każdej diety dochodzi do zmiany rekompozycji ciała, czyli zmniejsza się ilość tkanki tłuszczowej, a dochodzi do wzrostu masy mięśniowej. I jest to w pewnym zakresie bardzo korzystne i bardzo chciany efekt, który byśmy chcieli zauważyć w naszym organizmie. Dlatego czasami myślisz, że po miesiącu stosowania diety rezultat powinien być większy i zastanawiamy się, czy ta dieta nie działa, czy coś robi nie tak. A tak naprawdę powinniśmy zwrócić uwagę na właśnie też takie elementy jak centymetry naszego ciała, ponieważ tkanka tłuszczowa zajmuje o wiele więcej objętości, a waży mniej niż masa mięśniowa. Z kolei masa mięśniowa zajmuje mniej objętości, ale waży kilkukrotnie więcej. Więc podczas zmiany diety dostarczasz sobie większej ilości białka, większej ilości wartości odżywczej zazwyczaj, włączasz również aktywność fizyczną i są to wszystkie elementy, które będą sprzyjały budowaniu masy mięśniowej i dożywieniu Twojego organizmu, jego regenerowaniu. Jest to bardzo korzystne również dla Ciebie pod kątem utrzymania efektów diety, bo masa mięśniowa będzie pomagać Ci w zwiększeniu Twojego metabolizmu, przyspieszeniu przemiany materii, dzięki czemu będziesz mogła zredukować wagę bardziej stale i bardziej trwale. Kolejny element, który i dlatego też musimy zwrócić uwagę na to, żeby również kontrolować swoje centymetry. I ja bardzo zachęcam do tego, aby sprawdzać centymetry zarówno w na przykład partiach w szyi, w klatce piersiowej, w talii, w brzuchu, jak i również w biodrach. Super jest skontrolować również i obwód uda i obwód łydki, ponieważ centymetry będą się zmieniały na przestrzeni całego ciała i jest to bardzo istotne, żeby zwracać uwagę na tą rekompozycję, która zachodzi. Jeżeli możesz pozwolić sobie, to również skorzystaj z badania analizy składu ciała, które pomoże Ci sprawdzić, jak dokładnie zmienia się zawartość tkanki tłuszczowej i budowanie masy mięśniowej.
Kolejny błąd, który obserwuję, to jest to, że bardzo często trzymamy się jednej stałej kaloryczności diety, a jednak każdy dzień różni się od siebie. W przeciągu tygodnia mamy większe bądź mniejsze aktywności fizyczne, zarówno w przeciągu miesiąca, w procesie trwającym 6 miesięcy, również na różnym etapie mamy inne zapotrzebowanie. I my powinniśmy tą kaloryczność jednak troszeczkę rotować. Jeżeli masz dzień bardziej aktywny fizycznie, to tych kalorii powinnaś spożywać więcej. Jeżeli masz dzień, w którym nie masz tej aktywności, jednak jest taki spoczynkowy, nie wychodzisz z domu, leżysz, czy też naprawdę nie masz tego wydatku energetycznego dużego, to ta ilość kalorii powinna być mniejsza. I to jest bardzo istotne, żeby wprowadzić taką rotację kaloryczną, bo dzięki temu również inaczej funkcjonuje nasz układ hormonalny i tutaj przede wszystkim hormon leptyna będzie bardziej korzystny dla nas, czyli będziemy mieć lepsze uczucie sytości. Również jeśli chodzi o insulinę, insulina będzie lepiej funkcjonowała. Dlatego bardzo istotne jest to, aby dopasować odpowiednie zapotrzebowanie kaloryczne. Również w przeciągu kilkumiesięcznych procesów widzimy, że kompozycja naszego ciała się zmienia, dlatego jeżeli zbudowaliśmy więcej masy mięśniowej, to też potrzebujemy więcej kalorii, żeby tą masę mięśniową utrzymać. Kolejnym błędem, który obserwuję, jest to niestety, ale tłuszczofobia. Cały czas mamy problem z tym, że boimy się zwiększyć ilość tłuszczu w naszej diecie, ponieważ jesteśmy wewnętrznie przekonani, że to tłuszcz nas tłucze. Oczywiście nie jest to prawda i dzisiaj już to wiemy, badania też to potwierdzają, że to, co przyczynia się do rozwoju tkanki tłuszczowej i nadwagi otyłości, jest to przede wszystkim wysoko przetworzona dieta, która bardzo często jest też wysoko energetyczna, ale nie dostarcza nam wartości odżywczej. Są to izomery trans, czyli przetworzone tłuszcze, są to cukry proste i niewystarczająca ilość aktywności fizycznej. Z kolei zdrowe tłuszcze, które dostarczamy sobie, będą pomagały przywrócić tak zwaną elastyczność metaboliczną, czyli zdolność do redukowania tkanki tłuszczowej. Również będą przywracały równowagę hormonalną, bo jeżeli ograniczasz bardzo mocno tłuszcze w swojej diecie, nie dostarczasz odpowiedniej ilości cholesterolu, nie masz substratu do tego, aby budować hormony, też poziom Twojej witaminy D3 jest skrajnie niski, przez co stany zapalne są wysokie w organizmie, przez co metabolizm jest obniżony. Dlatego też odpowiednia ilość tłuszczu dopasowana do Twojej zapotrzebowania, jak i również do Twojego stylu życia, aktywności fizycznej, które robisz, do jednostek chorobowych, które obserwujesz u siebie, które masz, jest bardzo, bardzo istotna. Kolejnym błędem, który obserwuję, jest to skrajne podejście do aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna z jednej strony jest nam bardzo potrzebna, ale bardzo często jak zmieniamy styl życia, to wpadamy w taką skrajność i zaczynamy tej aktywności fizycznej mieć zbyt dużo. Bierzemy dodatkowe jednostki treningowe, ćwiczymy 5, 6, 7 razy w tygodniu, co powoduje, że jednak nie mamy czasu odpowiedniego na regenerację, na odpoczynek, na budowanie tej masy mięśniowej. Czyli my musimy zmienić ten styl życia naprawdę całościowo, ale też długofalowo. To nie ma być, że teraz mamy nadrobić stracone lata braku aktywności fizycznej, czy też nieodpowiedniej diety. My musimy się nastawić na raczej takie dłuższe nasze podejście i naszą pracę, która będzie oparta na systematyczności, na tym, że my jednak mamy trwale zmienić pewne elementy, więc wprowadzajmy te zmiany stopniowo i dbajmy o to, żeby one były prawidłowo zakorzenione w tym naszym nowym stylu życia. I kolejny błąd, który bardzo często obserwuję, jest to picie alkoholu podczas diety. Nawet jeżeli zredukowałaś troszeczkę kilogramów i chcesz to sobie jakby też wynagrodzić, to musisz się zastanowić, czy picie alkoholu jest dobrym pomysłem, dobrym wyborem na teraz, ponieważ alkohol powoduje, że nasza wątroba jakby przestaje spalać tkankę tłuszczową, zajmuje się tym alkoholem. Co więcej, alkohol predysponuje do tego, że wzrasta insulina. I efektem tego właśnie może być to, że zwiększamy stany zapalne, ale też niestety zatrzymujemy nasz metabolizm na redukowanie wagi przez 72 godziny, 48 godzin, ale i nawet kilka dni, kilka dobrych dni. Ja również obserwuję u swoich pacjentów takie zjawisko, że jeżeli pacjenci wypiją zbyt szybko alkohol, nawet jedną lampkę wina, to ta waga potrafi się zatrzymać na tydzień, nawet 10 dni, a nawet i 2 tygodnie, a co więcej, waga może wzrosnąć. Może wzrosnąć w przeciągu 24 godzin o 3, 4, 5 kg i się utrzymywać. Tylko dlatego, że wypiliśmy alkohol, że dosypaliśmy jakby tego, wznieciliśmy ten ogień na nowo i przez co ilość naszych stanów zapalnych wzrosła, przez co zatrzymaliśmy wodę, zatrzymaliśmy insulinę, zwiększyliśmy insulinę, to powoduje, że mamy właśnie obrzęki i ta waga może wzrastać nawet o kilka dobrych kilogramów i utrzymywać się przez kilka dni. I nie jest to wina diety, że dieta jest źle skomponowana, że my tam źle ją realizujemy. Może być to wina właśnie tego alkoholu. Oczywiście również inne czynniki na to wpływają, ale te, które teraz powiedziałam, są to czynniki, które najczęściej obserwuję u swoich pacjentów. Jeżeli uważasz, że to nagranie było wartościowe, to zachęcam Cię do udostępnienia tego nagrania, jak i również, jeżeli jeszcze tego nie wykonałaś, to zachęcam Cię do zrobienia ankiety zdrowia, którą znajdziesz na mojej stronie borkowskadietetyk.pl. Ankieta ta pomoże Ci ocenić stan Twojego zdrowia, jak i również da wskazówki, na co zwrócić uwagę. Automatycznie staniesz się moim subskrybentem i otrzymasz ode mnie wartościowe maile na temat tego, jak całościowo podejść do zmiany stylu życia, jak i również wideo edukacyjne nagrania, które będą pomagały Ci wprowadzić pewne zmiany. Zapraszam Cię serdecznie do przesłuchania kolejnych odcinków Holistycznych Czatów co poniedziałek na dobry początek tygodnia. Pozdrawiam Cię serdecznie, do usłyszenia.